A pierwsze widać tą torbę.
Wszystkie moje narzędzia są w tej plastikowej torbie, spray i galaretka, taki syla do dachu i też biorę ze sobą szczotkę do zamiatania i długi kijek, bo nim będę zwalać gniazdo.
I zaczekaj, jak ja tu wejdę.
Ten mały daszek jest bardzo brudny. Zaczekaj, jak ja wejdę na dach.
Ok, this one is easy, to możesz wyłączyć.
This one, and remember, tutaj jest the heavy beam, żeby tędy też iść.
Ja na brzuchu, na kolanach idę. Yeah. Wyłącz i odwiąż mi daj.
Pierwsze idę zwalić gniazdo os, a później idę do tego rogu, gdzie kapie woda. Zaleję dziurki specjalną galaretką przeciwsłoneczną.
Miejmy nadzieję, że się dach nie załamie. <laughs> Idę zrobić 3 dziury tutaj na patio i osy. Wczoraj wysprajowałam osy gniazdo.
Ale myślę, że się nie zawali, bo robotnicy po nim chodzili, gdy był w budowie. Widziałam to przez szybę i muszę to zlikwidować, żeby osy nie powróciły. I wysprajuję też, aby nie zaczęły budować nowego gniazda.
Z okna widziałam, sprajowałam przez siatkę i poleciały. Okej.
Nie ma tutaj os. Rzucę teraz to gniazdo córce do ogródka. No i wstanę i będę szła do tego rogu, który widzicie, aby zalać tą dziurę.
Wysprajowałam okno, a teraz idę na stojąco i muszę sprawdzić, co się dzieje, że woda leci, co się dzieje tutaj z tym ściekiem. Gdy dam radę i gdy znajdę dziurkę, to to wszystko zaleję galaretką. Tutaj jest ten ściek i tam musi być czymś zapchane, ale córka mi musi dać rękawiczkę. Kto wie, tam może nawet być zdechły kot albo wąż. Córka rzuci mi rękawiczkę i dopiero tam włożę swoją rękę. Wygląda, że wrony wyciągają ze śmietników, widzicie, a później przynoszą na dach, zostawiają i gdy pada, to wpada to do rynny.
Śmieci tyle. W rynnie. W rynnie tyle śmieci. Nie do uwierzenia. Jeszcze włożę rękę.
A tutaj ile dam rady, wyciskam tą galaretkę w przeróżnych złączeniach i tam, gdzie się rynna złącza i ile będę mogła, to to wszystko zakleję, a później przejdę do rogu budynku, do rogu tego dachu właściwie i tam też będę wylewać to i zrobię to dwa razy po wyłączeniu kamery. Tutaj, jak widzicie, w to miejsce to wyleję dobrze, gdy wyłączę kamerę i w razie czego, gdy jest jakaś dziurka, to ja to wszystko zakleję.
Spod. To czarne jest stare, a to jasne jest, co ja teraz zrobiłam, to jeszcze to raz zakleiłam tutaj i w środku tutaj. I teraz idziemy w następne miejsce. Następne nie jest daleko. Tutaj obok. Przenosimy się na kolanach. Tutaj wzdłuż. Tutaj wzdłuż. To zakleję, bo tam leciało dużo. Teraz idziemy tutaj, do tego rogu, bo tam też kapało.
Po wyłączeniu kamery zaleję to dwa razy, żeby woda nie kapała.
Wylewam też nową galaretkę wzdłuż tego połączenia pod starą galaretkę, a później na wierzch nową, żeby woda nie miała dojścia. A to jak wyschnie, to będzie się trzymać długie lata, a gdy będzie jeszcze potrzeba, to znowu to naprawię, zaoszczędzę bardzo dużo pieniędzy, bo robotnicy policzą mi co najmniej 2000 dolarów, a ja zrobię sobie za darmo.
Zrobione. I did extras. Więcej dorobiłam. Okay.
A teraz robię takie małe ekstras, tam gdzie widzę, gdzie są złączenia i może będzie kapało. Na samym końcu umyję troszkę dach. Widzicie, tutaj się błyszczy, to znaczy, że jest nowa syla, nowa galaretka wylana. A później muszę zrobić to samo z przodu domu, na werandzie, na dachu.
Top it up. Okay.
No i przesuwam się do zejścia. Co zobaczę, to naprawię i przeniosę się do przodu. A jak tutaj już stoję, to jeszcze posprajuję tutaj dookoła okna, włożę tam kij i zobaczę, czy tam nie ma też, czy się nie chowają osy, czy nic nie ma. I ja wysprajuję, ile będę mogła dookoła okna, aby się nic nie zalęgało.
You won't go there.
A teraz sprawdzę tutaj, jak wygląda to złączenie dwóch ścian, znaczy dachu i ściany. I będę musiała z przodu to wszystko zasylować, zakleić. Widzę, że to musi być też pomalowane. I widzicie, tutaj jest ta galaretka łącząca. To ja będę musiała też to wszystko zapełnić, wypełnić z przodu domu, bo tam pod tym daszkiem w jednym miejscu kapało. To ja to będę musiała wszystko załatwić. A żeby cały ten dach naprawić i żeby robotnicy przyszli i to wszystko oczyścili i wymalowali, a to będzie co najmniej 6000 dolarów, a też w razie czego wymienią dachówki. Ja mam dachówki, aby mogła sama wymienić, ale na razie to nie kapie. A robotnicy by mnie policzyli tak strasznie dużo, że ja bym się nie mogła po prostu całe życie wypłacić im tego wszystkiego. No nic, zrobię sama, co będę mogła i zobaczę, jak to będzie wyglądać podczas następnego deszczu. I jak tutaj jestem, to też tutaj naprawię te rynny, bo gołębie tutaj siedzą i słyszałam takie szumy, odgłosy i się wcale nie pomyliłam.
Gołębie, jak tu siadają, to odkleiły, odczepiły rynnę.
A to muszę zrobić dwoma rękami. I ten na końcu też jest odczepiony.
Tylko jeden był przyczepiony. Wszystkie przyczepiłam z powrotem. Teraz idę myć kawałek dachu, bo już nie muszę po nim chodzić, to się nie pośliznę.
A teraz będę wchodziła tutaj na ten daszek, a na samym początku z lewej strony, w tym rogu, tam woda dobrze leci na cement, gdy pada deszcz. I córka mówi, że widzi takie szparki prześwietlenia, więc ja to od razu zaleję. A tutaj czyszczę, bo chyba było od pająka coś. A teraz tutaj to zaleję na samym początku, a później będę próbowała wejść na dach.
Water underneath will go. Holding?
Yeah, I'm holding. It's gonna wobble a little bit, so.
Ja wejdę na ten dach, ale wydaje mi się, że z niego nie zejdę. Więc będę musiała teraz wrócić z powrotem i rozłożyć tą drabinę.
Let us right.
Yeah, I was going to say put the ladder straight. Hold on, because it wobbles a bit.
Yeah, this one is okay. I can get in, but I'm scared I won't be able to get down. It's just too high.
Kopnąć się. Doesn't look steep, it's only when you get up there and then you're like, oh, it is fucking steep.
Yes, yeah.
It looks flat from here.
Because I got too far to hold to the window a bench, to those bricks. That is get in there. Is the other in?
No. But this one looks like it'll go in easier.
Both of them.
Dad's ladders come in trustily handily. So yeah, as close to the board as possible when you're getting up. Hold on.
Ja się odkręcę. Ześliźnie się, czekaj.
A little bit low.
Maybe. Yeah, I put it like that.
Maybe you do need to
No, I think it's okay.
clean it.
No.
Tutaj można później z dołu wziąć wodę, ale to tak jest skierowane to z dachu, że tutaj będzie zawsze kapać. To wychodzi.
Bruda. Uważaj, jak trzymasz się gutter, because it can just unclip. So you'd rather hold on to the roof.
A tutaj tyle, ile będę mogła dookoła okna na samym dole, to ja to wszystko zakleję. Tam są dziurki. Wydaje mi się, że wstawili okno i nie włożyli tej galaretki. I ja tutaj przeróżne szparki widzę. To ja to wszystko zakleję i widziałam z okna, była pęknięta jedna mała dachówka, to ją też dobrze zakleję, bo właśnie w tym miejscu, gdzie siedzę, koło światła, widziałam plamy mokre, gdy padał deszcz.
What can you see?
Just from far away you're doing it.
It was somewhere cracked.
I wouldn't have a clue.
Kawałek.
Was it visible from my window?
Może.
So it might be in front of my window.
To narzędzie do wyciskania tej galaretki jest stare i jest mi ciężko wycisnąć, no ale daję jakoś radę. I przy okazji wyczyszczę tą rynnę, bo zatyka tą długą rynnę, która idzie do ziemi, a to wszystko błoto i te wszystkie śmiecie to są od sąsiada palmy. Wszystkie te liście z wiatrem idą na ten daszek, z daszku wpadają tutaj do rynny i zatykają to na samym rogu. Więc ja to wszystko muszę wyczyścić i uporządkować, bo woda też przelewa się przez rynnę.
Tutaj, corner. I think the gutter is blocked. Just to get in there, I will leave this. Oh, I done last time corner angle, and that blocked this.
Yeah.
Otherwise would be in the gutter.
Okay.
Think I did the job. Now I deserve strawberry ice cream.
<laughs> Yeah, I think so. <laughs>
How much money I saved?
I don't know. That was a simple job, that one, but yeah, still a few hundred bucks.
$500? $500. Now is question mark how I'm going to go down. If we have to call SEO,
You'll just have to stay there. You can go through the middle window
SOS. Yeah.
if you want me to open it.
Okay, go on the other side to hold the ladder.
Okay.
No i skończyłam pracę, zeszłam bezpiecznie, a w nagrodę dostałam loda truskawkowego.